Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Ciemno i mokro. Te słowa najlepiej są w stanie opisać dzisiejszy poranek. Obudziłem się rano, pierwsze co usłyszałem to stukanie kropli deszczu o parapet. Stwierdziłem więc, że chwilę zaczekam, może się przejaśni, może przestanie padać, może będą trochę lepsze warunki za godzinę czy dwie. Po chwili jednak spojrzałem na telefon i no słuchajcie, nie ma opcji. Dzisiaj nad Irlandią przechodzi sztorm. Sztorm odczuwalny w zasadzie chyba w całym kraju, z tego co patrzyłem. Co jest najzabawniejsze, oni zawsze tym sztormom nadają żeńskie imiona, tak więc dzisiaj jakby ktoś pytał, to nad moją głową krąży Agnieszka, czyli sztorm Agnes. I generalnie to dopiero wszystko się tak w zasadzie dopiero zaczyna. Od siódmej rano są włączone te wszystkie alarmy sztormowe, zagrożenia wietrzne i deszczowe. Ogólnie to jest tak ciemno, że ja tutaj niewiele widzę w tym lesie. Pewno połowę grzybów ominiemy dzisiaj, no ale trudno. Bardzo chciałem pojechać, przede wszystkim dlatego, że wczoraj wam mówiłem, że dzisiaj pojadę. Chciałbym zobaczyć, czy cokolwiek odrosło z tych grzybków, które tutaj wczoraj pozostawiałem. Czy nie zostały na przykład już zebrane przez kogoś innego, albo czy na przykład nie zjadły ich całkowicie ślimaki, co jest chyba najbardziej prawdopodobne. No i generalnie, tak jak mówiłem, ja niewiele widzę w tym lesie i mam nadzieję, że wy będziecie e, cokolwiek widzieć, bo przejaśnić to się chyba nam dzisiaj nie przejaśni. No tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda. Praktycznie w całym kraju są jakieś te alerty włączone. My jesteśmy w Wexford, czyli gdzieś tutaj. E, jeszcze na tym żółtym, ale już na pograniczu z tym alertem pomarańczowym. Z tego co widzę, mamy pomarańczowy status Wexford, jeśli chodzi o wiatr, a żółty, jeśli chodzi o deszcz. I tutaj jest napisane, że są trudności w przemieszczaniu się, lokalne podtopienia i utrudniona widoczność. Tego wszystkiego dzisiaj będziemy świadkami. No jest pozalewane wszędzie coraz bardziej, zobaczcie. Wczoraj wam takie malutkie kałuże pokazywałem, a tutaj to już normalnie basen się robi. Ale ja mam dla was pierwsze prawdziwki. Musimy tutaj przejść troszkę bliżej kosza. Tutaj coś wyżartego też. Chyba to zabiorę, bo to wiecie co. Nic z tego nie będzie tak czy siak. Nie urośnie wydmuszka. Całkowicie pusty w środku. Ale tutaj jest ładniejszy. Troszkę większy i troszkę w lepszej kondycji, zobaczcie. No jakbym takie dzisiaj zbierał, to już fajnie. Myślę, że dużo większych nie znajdziemy. Przypominam wam, że cały czas jesteśmy na samym początku pojawu. Borowiki szlachetne dopiero zaczynają wyskakiwać z ziemi, że tak powiem. Tak więc cudów bym się nie spodziewał. Ale jak takich i troszkę większych znajdziemy, to nawet będzie warto zmoknąć.
Zobaczcie. I to nie jest już pierwszy trzon, który spotkałem na swojej drodze w takim stanie. Wczoraj wam też ze dwa takie pokazywałem, ale to jest po prostu masakra. Wiecie, ile więcej by było grzybów, gdyby nie te przeklęte ślimaki? A tak to same takie wydmuszki stoją. Ale grzybów też wychodzi sporo. Zobaczcie, tu jest maluszek. A tutaj, tutaj macie grzyba i winowajcę. Tylko podejrzewam, że słabo widać, bo już zacząłem wykręcać tego prawdziwka. Mówię, nie będę takiego małego nagrywał. Ale jak zobaczyłem tego francowatego ślimora, to mówię, nakręcę, bo on już, go, już się do niego dobierał, skubaniec. Zobaczcie, tu jest. Idź tam. Spocznij w tej dziurze, którą, która została po tym borowiku. Gnido. No ale grzybuś jest. I generalnie takich bobków to wychodzi sporo i powiem wam, że wydaje mi się, że jutro znowu będzie co zbierać. Słuchajcie, większość drobnicy zostawiam, ale takie troszkę większe to ja będę zbierał, bo to ten też już wyglądał ładnie z wierzchu, a widzę, że jest też wyżarty. Tutaj też rośnie sam trzon. Jakieś kawałeczki kapelusza, które się rozpadły w zasadzie tylko przy pierwszym kontakcie. No niestety, moi drodzy, tak to wygląda. Przynajmniej w tym lesie. Wczoraj też były w większości te grzybki takie dosyć mocno sfatygowane. No. Trzeba zbierać, bo to wiecie, do jutra nic z tego nie zostanie, niestety. Trochę podrosną, a bardziej ucierpią. No ten jest fajny. No to już mamy cztery kolejne. Cały czas wrzucam takie jakieś, wiecie, o tu jest piąty. Nawet nie widziałem. Wrzucam takie maluszki. Coś się z tego w końcu uzbiera. Ważne, że grzyby są zdrowe, wiecie. To, że ślimaki je trochę poturbowały, to nie jest aż taka tragedia. O, tu jeszcze. Patrzcie, dopiero jak sobie tutaj kucnąłem, to zaczynam odkrywać kolejne drobiazgi. Tutaj taki jeden i drugi. Malutkie punkciki. No spoko. To sześć w jednym miejscu to już jest całkiem nieźle. I jeszcze tego bierzemy. On już tu wczoraj rósł, ale niewiele podrósł z tego co widzę. To też zawijamy maluszka. I słuchajcie, lecimy do innego lasu, bo coraz bardziej pada. Muszę zmienić miejscówkę.
Tak to wygląda na ten moment. Szału nie ma, no ale tragedii też nie. Słuchajcie, ze względu na zaistniałą sytuację pada bardzo silny deszcz z gradem. Wieje bardzo mocny wiatr. Nie wiem, czy to doskonale widać, ale ja to doskonale czuję na sobie. Nie wiem, czy dzisiejszy film nie będzie musiał zostać odroczony do jutra, ponieważ jutro, z tego co wiem, pogoda ma dopisywać w miarę. Nie wiem, chwilę poczekam. Ale tak szczerze to nie wiem, czy ja nawet będę w stanie dojechać na niektóre z tych miejsc, które chciałem dzisiaj odwiedzić, ze względu na to, że drogami płyną po prostu rzeki. Zwłaszcza takimi wiejskimi, małymi dróżkami, jakimi ja jeżdżę, to po prostu przejazd może być naprawdę bardzo utrudniony. No i jesteśmy, moi drodzy. Dzień drugi. Po sztormie wiatru praktycznie nie ma. Zapanowała cisza. W lesie jest też odrobinkę jaśniej, jakbyście mogli zauważyć. Jest mniej więcej ta sama pora co wczoraj. Ledwo, ledwo po ósmej rano. No i w miarę coś widać, słuchajcie. To jest dokładnie ten sam las, w którym byłem wczoraj. Jeden, jedyny, który wczoraj udało mi się odwiedzić. Nawet nie miałem tu w planie nagrywać, bo stwierdziłem, że sprawdzę tylko, być może wczoraj coś pominąłem. W planie miałem nagrywać dopiero na kolejnych miejscówkach, ale słuchajcie, ponieważ zatrzymałem się już przy trzecim owocniku, no to stwierdziłem, że wam pokażę, co mi się udało znaleźć też tutaj. Zobaczcie, najpierw wpadłem na dwa takie grzybki, przyrośnięte do siebie. Z tej strony wyglądają jeszcze fajnie, ale od drugiej, jak zobaczycie, to ten większy też jest troszkę pokiereszowany. Później zobaczyłem taką bestię, którą na pewno wczoraj pominąłem i podejrzewam, że wczoraj jeszcze mogłaby wyglądać jakoś w miarę, ale ponieważ grzybek jest twardy, o jeszcze tu jest jeden ślimak, ze cztery już z niego zrzuciłem, no to zobaczę, może coś z niego wykroję, po prostu wziąłem go i, i zobaczymy, co z tego będzie. No i tutaj mamy jeszcze takie cudo, tylko słuchajcie, muszę sobie wziąć nóż, bo tu widzę, że są korzenie tak w poprzek poprzerastane, więc żeby go stąd wydobyć, będę musiał sobie troszkę pomóc. To przede wszystkim musimy sobie o, przeciąć ten korzeń i zaraz zobaczymy, co tutaj siedzi, bo ten grzybek... Aha, tu jest trzon. Ja myślałem, że to jest cały jeden wielki kapelusz, a on sobie rośnie tak po prostu bokiem. Zobaczcie. To jest cały owocnik, który rósł w takiej pozycji. Od góry było widać to. Ja z daleka myślałem, że to jest kapelusz. A on sobie po prostu tak śmiesznie fikuśnie urósł. No dobra, moi drodzy, to już mamy trzy grzybki. Dobry początek, jak to się mówi. Jeśli coś jeszcze w tym lesie znajdę, to oczywiście będę nagrywać. A jak nie, to widzimy się w kolejnym. Dobra, jesteśmy w krzaczorach. Słuchajcie, dalej pustawo. Ostatnio tutaj zostawiłem dwa grzybki. No i są. Tylko że niewiele urosły. Tak więc chyba je zabierzemy, bo to nie ma co czekać, widzicie. Au! Aż te kolcolisty.
Też oślimaczone lekko. No ale nie jest źle. I drugi jest, słuchajcie, tutaj zaraz za... z drugiej strony, tylko muszę to wszystko obejść. Taki dosyć chyba podobnych rozmiarów. Ale ten to jest całkiem. Ojejku. <laughs> Przynajmniej kapelusz został. Patrzcie na ten trzon. <laughs> W ogóle jak prawdziwek nie wygląda. Dobra. Tośmy się pośmiali. Chodźmy szukać więcej grzybów. Zaczyna nam się coraz więcej dziać, moi drodzy. Jesteśmy teraz na magicznej ścieżce. I tutaj też zaczynają się nam wykluwać takie cudeńka. Zobaczcie. Bardzo fajnie. Póki co dotarłem do mojego stanowiska kolczaków obłączastych. Jest co oglądać, już wam pokażę, ponieważ grzybki tutaj wręcz się już pojawiają w miejscach, w których ich wcześniej nie było. A w zasadzie tutaj z samego brzegu, zobaczcie, jakie piękne. Bardzo ładne grzybki. Jest ich tutaj sporo, słuchajcie. Sporo, dosyć dużo i dosyć ładnych kolczaków. Zaraz będziemy zbierać, ponieważ myślę, że osiągnęły one już swój właściwy rozmiar. Ale słuchajcie, to nie jest najlepsze. Zaraz wam coś pokażę. I to jest w zasadzie niesamowite, bo aż zaklnąłem tutaj, jak doszedłem w to miejsce, słuchajcie. Tutaj sobie patrzyłem, wszędzie są kolczaki, super. Doszedłem tutaj i powiedziałem, oj ja pierdolę. Dosłownie tak. Zobaczcie. Ja wiem, że kurek już było na moim kanale w tym roku dużo i nawet tutaj na magicznej ścieżce, ale no kurde. Tego jeszcze nie grali. A na pewno nie w tym miejscu. Patrzcie, jakie piękne pieprzniki. Też już trzeba je pozbierać, no bo już są takie dosyć sędziwe. Nie no naprawdę, to, to mnie tak zszokowało. Kurki rosną oczywiście tutaj na magicznej ścieżce, ale kompletnie z innej strony. Patrzcie, jakie kury dorodne. Dobra, to ja idę zbierać kolczaki. Zaraz wrócimy po te niesamowite pieprzniki, które... No nie jest ich tu dużo, ale naprawdę były dla mnie niezłą niespodzianką. I ciśniemy dalej w dół. Byłem na samym dole, słuchajcie. Jeszcze nic ciekawego tam nie ma, ale myślę, że to jest kwestia czasu. Natomiast idąc ścieżką, tutaj widzicie, tu jest moja magiczna ścieżka. Idąc ścieżką, coś mi się rzuciło w oczy i stwierdziłem, że wskoczę tutaj w te krzaki. Zobaczę, co w nich siedzi, no i miałem rację. Niestety, ale ślimaki dają się we znaki wszędzie. Ojej, jeszcze mi pękł. No nic, trudno.
Mamy prawie całego grzybka, przynajmniej widać, że jest zdrowy. Tutaj jeszcze wychodzą jakieś takie bąbelki. Tutaj jest coś kompletnie zażartego. Tutaj chyba też niestety. Tak, to widzicie. Kapelusz możemy zabrać. Niestety, ale mamy na razie problemy ze ślimakami, moi drodzy, największe. Jak sami widzicie. Każdy grzybek jest... O, jest i winowajca. Każdy grzybek jest pokiereszowany. Ja wiem, że skubańce też są głodne, no ale bez przesady. O. Udaję trupa teraz. <laughs> No nic to. Idziemy szukać dalej. Piękne tęgoskóry cytrynowe tutaj rosną. Naprawdę sporych rozmiarów. Tutaj już możecie zobaczyć, częściowo one zaczynają wysypywać zarodniki. Tak sobie błądzę po tej magicznej, moi drodzy. I trafiłem kolejne miejsce z kurkami. Patrzcie, jakie piękne. Cudowne pieprzniki. Jeszcze nam się udaje teraz w tej końcówce września troszkę ich zebrać. Ogólnie kurki miały w tym roku niesamowity sezon. Zbierałem je w zasadzie przez całe lato, jak sami widzieliście. I to pełnymi koszami. Teraz to już jakieś takie niedobitki, za którymi trzeba się tutaj troszkę uważniej rozglądać. No ale są. Piękne grzybki. I w ten sposób nam się koszyk zapełnia, słuchajcie. Prawdziwki, kolczaki, pieprzniki. Jeszcze mam nadzieję więcej borowików szlachetnych zaraz dorzucimy. I zobaczymy, co to dalej będzie. Jeszcze stąd jedziemy na jedną miejscówkę, tak więc wszystko przed nami. Jeszcze widzę takie ogromne kurzysko tutaj siedzi przy samej ścieżce. To weźmiemy, nie? O, pękło, a są dwa. No starsze owocniki, ale co tam. Dobre będą. I tu jest jakiś taki mniejszy jeszcze. Też ze ślimakiem. Pomimo że w lesie jest dosyć pustawo, jestem już na trzeciej miejscówce, po drodze widziałem w zasadzie niewiele więcej grzybów niż, niż te, które zebrałem. Jakiegoś jednego muchomora czerwieniejącego, jednego chyba twardawego i w zasadzie niewiele więcej, kilka tych żółtych gołąbków. Mimo wszystko postanowiłem urozmaicić trochę zawartość mojego koszyka. Są tam już trzy gatunki, dlatego zaraz dorzucę jeszcze kilka uszaków bzowych. Rośnie ich tu naprawdę sporo.
Ostatnie dni były dosyć wilgotne, tak więc uszaki sobie pięknie ruszyły. Są to grzybki całoroczne. Jedyne co one potrzebują, to właśnie troszkę wilgoci, żeby sobie pięknie rosły. No i zobaczcie, jakie mamy piękne owocniki tutaj. I zaraz pójdziemy jeszcze po purchawki, o których wam ostatnio wspominałem. Purchawki, które już dzisiaj widziałem. Ominąłem je po drodze, ale stwierdziłem teraz, że może jednak warto by było dozbierać, sprawić, żeby ten kosz był troszkę bardziej kolorowy, a przy okazji wam pokazać kilka jeszcze jadalnych grzybków. Tu są piękne. Dobra, z tej strony drzewa zebraliśmy garstkę. Tam jest mój koszyk. Zaraz z drugiej strony drzewa zbierzemy jeszcze drugą garstkę. Idziemy po purchawki i będziemy zmieniać miejscówkę, bo ja liczę jeszcze na jakiegoś borowika szlachetnego dzisiaj. No jest jakiś muchomorek. Tu się kitra przy pniu, nawet nie widziałem. No ale generalnie, moi drodzy, tak jak widzicie, no jest pusto. Tutaj mamy nasze purchawki. Zobaczcie, jak jest dużo, jakie są jeszcze piękne, młodziutkie. Te owocniki jeszcze też powinny być dobre. Jeśli chcecie zjeść purchawki, to najważniejsze jest, żeby one były idealnie białe w środku, w przekroju. Skórkę tylko ściągamy i cały ten środek, cały ten biały miąższ można spokojnie sobie usmażyć. Smaku wiele w tym nie ma, natomiast konsystencja jest bardzo ciekawa i no generalnie ja bardzo lubię te grzybki. Jak się je delikatnie posoli, to naprawdę są smaczne. Widzicie? Bielutkie są. Takie właśnie mają być te owocniki. W momencie, gdy zaczynają już żółknąć albo ciemnieć, to, to już wtedy nie, nie są dobre do spożycia. Dobra, moi drodzy, to ja pozbieram co większe owocniki tutaj z tej pięknej gromadki, którą widzicie. Jeszcze jak mi się coś rzuci po drodze w oko, bo tu wszędzie jest pełno purchawek, tylko niestety, ale w większości są one jeszcze bardzo, ale to bardzo malutkie. I no za kilka dni będziemy na pewno mogli sobie więcej pozbierać. Biorę to, co tu mamy i słuchajcie, lecimy dalej, bo ten film tak już jest chyba wystarczająco długi, a w koszyku nam się robi, zobaczcie, coraz ciekawiej. No i jesteśmy, moi drodzy, w kurkowym lesie. Póki co więcej borowików szlachetnych nie widzę. Udało mi się natomiast znaleźć takie trzy kolczaki, dosyć już starutkie, ale takie ładne, połączone ze sobą. No i słuchajcie, skoro zacząłem już zbierać wcześniej pieprzniki, to i tutaj powybieramy to, co mi się jeszcze uda znaleźć, jakieś pojedyncze. Tam widzę pod tym drzewem taką dużą. Tutaj jest jeszcze kilka sztuk. Jeszcze kilka tu po drodze widziałem. O, tutaj jeszcze widzę takie, które możemy sobie bardzo szybko sięgnąć. Też oślimaczone. No, niestety. I tutaj coś widziałem od tej strony. O, tutaj jest taka większa. O, i tu jest kilka nawet.
Takie już są te pieprzniki, widzicie, na wykończeniu. Trzeba je pozbierać, bo za chwilę padną całkowicie. Myślę, że jeszcze kilka gdzieś tutaj po drodze powyciągam spod tych drzewek, bo jak widzicie, tutaj w zasadzie na samym początku, a już mamy ładną garstkę grzybów. A tu jeszcze jest borowik, którego nie widzieliście, bo stwierdziłem, że kolejny oślimaczony to już po prostu go wziąłem, wykręciłem, muszę go jeszcze tylko tutaj delikatnie oskrobać. No i tak to wygląda, słuchajcie, nie jest najgorzej. Idziemy jeszcze zaraz dalej popatrzeć. Myślę, że kurki jakieś na pewno, a może jeszcze znajdziemy jakieś borowiki szlachetne. Coś tu widzę, szukając tych kurek, ale nie wiem, co to jest. Włączyłem kamerkę. Ceglastopory? Chyba cegla, a, ceglastopory. Myślałem przez chwilę, że może jakiś koźlarz, ale ojejciu. Z tego hymenoforu to już nic nie zostało. Podobnie jak z trzona. Jest, to jest najważniejsze. Mam kolejne półprawdziwka, moi drodzy. <laughs> Ziarnko do ziarnka, jak to się mówi. Z tej strony jest grzyb, a z tej strony nie ma grzyba. A tu jest winowajca. Co, taki mały to wszystko, Zezar? Spadaj. No. Tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Trzeba poczekać, aż grzybów zacznie rosnąć więcej i, i trochę szybciej, to może będą po prostu ślimaki nie wyrabiać. Pomimo braku grzybów w lesie, jak widzicie, w moim koszu wcale nie jest tak źle. Jest dosyć kolorowo. Są borowiki szlachetne, troszkę po, po obgryzane, no ale są. Troszkę tych grzybków było. Wczoraj też widzieliście, że no udało mi się kilka ładnych takich maluszków znaleźć. Są kolczaki obłączaste, pieprznik jadalny, uszaki bzowe. Są tutaj purchawki. No i jest ten obgryziony ceglastopory, którego podejrzewam, że zaraz i tak zutylizuję tutaj gdzieś w lesie. Na ten moment to on po prostu tutaj broni tego swojego gatunku w tym koszyku i sprawia pozory, że jest o jeden gatunek więcej. Ale jest zdrowy. Już go tutaj delikatnie tak odkroiłem. Generalnie grzybki są zdrowe. Jedynym problemem, tak jak już wspominałem, pewno jeszcze będę się powtarzać przez najbliższe tygodnie, no są ślimaki niestety. Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, grzybki zaczynają nam rosnąć. Ja wcale nie narzekam, sezon jest późny, ale miejmy nadzieję, że, że będzie się rozkręcał. Jutro podejrzewam, że też gdzieś polecę, być może nie w te same miejscówki, żeby nie być zbyt nudnym, tylko sobie po prostu damy im chwilę odpocząć, a, a ruszymy się w jakieś nowe miejsce. Być może wezmę ze sobą psa, bo też często pytacie o Neskę w komentarzach, a w ostatnich filmach no nie było jej ze mną. Tak więc słuchajcie, wszystko przed nami. W weekend nie wiem, co będę robił. Być może Wicklow, być może jeszcze jakieś inne miejscówki. No a w przyszłym tygodniu znowu tutaj wrócimy i będziemy przemierzać te lasy i szukać szczęścia. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.
O tak, Jaki piękny mamy dzień, to wiem. Po bosych stopach rosa rozlewa się.